Dzień dobry, dzień dobry, elo! Sobie przeglądałem Twittera i patrzcie, kurwa, co znalazłem. Dobra. O co tu chodzi? Na komunie był wymóg kupowania majtek komunijnych. To jest fake? Ej, pierwszy raz o tym słyszę, że coś takiego w ogóle było. To chyba jakiś, jakiś kac ksiądz, kacwen ksiądz. Lubi takie majteczki. Kto im tam pod Sudany zagląda, żeby takie majtki musia, musiały dzieci nosić? Bo nie było. Właśnie też, kurwa, nigdy nie słyszałem o czymś takim. Nie wiem, czy to ktoś sobie customa zrobił i troluje? Myślę, że to może być trolling. Na noc poślubną takie majteczki. <laughs> Widziałem tylko, że ktoś sobie zrobił mecz komunijny bardziej lub mniej dla beki i podłapali. A, no i właśnie mi się wydaje, że to jest coś takiego, bo ra raczej byłoby oburzenie ludzi, nawet jeżeli by to było w jakiejś tam jednej konkretnej parafii, na zrobienie bielizny komunijnej. Wiecie, jeszcze staniczki może jakieś komunijne, no nie, nie, to musi być kurwa trolling. To, to <laughs> po prostu ciężko mi było w to uwierzyć, że, że takie coś w ogóle przeszło, że mogło przejść. A to, a, bo to było, bo tu Dezy wrzucił.
Nie róbmy sobie żartów, bardzo proszę.
Nie róbmy se żartów. Nie pomagamy. Ładna, wyprana, założona w folię, on wybrzydza.
No komunie będą w maju. No ja wiem. A ci ludzie raczej nie będą w stanie tego użyć.
Jak nie? Ja bym chodził w takiej. Wpadłem któregoś razu do Smolczyka na Worldsy. Wiecie co? Problem jest taki, że nie jestem kompetentnym yy, komentatorem, ale mogę spróbować. Mogę spróbować. Już na pewno nie jestem zbanowanym twórcą, jak byłem wcześniej. Bo byłem przez chwilę, mówiłem wam, na czarnej liście, że niby partner, ale nie chcemy, nie chcemy pana tutaj nigdzie. Bądź se tam w cieniu z Guciem. No to kon- tak, tak, kon- kon- koniecznie, koniecznie z Witeczkiem na <laughs> duo komentatorskim. No, Witek pewnie nie będzie chciał.
O. Ha.
Złota recepta Witka.
Właśnie, złota recepta.
Nie wiem, czy jest taka złota recepta, wam powiem szczerze. <laughs> Myślę, że jest to też dużo losowości, bo... O, powiem ci szczerze, powiem wam szczerze, nie mam zielonego
Ha! Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> No i to jest szczery ekspert. Nie ma pojęcia, co <laughs> mają zrobić lepiej. Pilić. <laughs> A czemu nie jest? A to jest Chorwacja? Nie jest Chorwa- Chorwacja. <laughs> Bateryjkę ma. Śmieszne, E C P U. A to Liban, Liban. A miało być Chorwat. O, to się dzieje. Według mnie coś tam... El Chiringuito. Co to za telewizja? Wojciech Szczęsny dał zielone światło Barcelonie już w przyszłym tygodniu. Nie. Niemożliwe. Ej, ser, niemożliwe. Myślicie, że to się dzieje? To się nie stanie, bo nie mogą go zarejestrować? A to nie jest tak, że jak masz taką kontuzję, to na jakichś specjalnych warunkach możesz go zarejestrować? To nie, nie, nie wiem, jak to działa. Jeszcze Glika. A tam jaki Glik, k***a? Dajcie tego gołta Krychowiaka! Nikt tak nie podaje piłki jak Krychowiak. Mogą zarejestrować piłkarza, dać mu pensję, osiemdziesiąt procent pensji kontuzjowanego bramkarza, wtedy łapią się na fair play. No a Ter Stegen pewnie mało pieniędzy nie dostawał, bo to chyba też jest taki bramkarz z absolutnego topu, co? Oglądałem sobie Ćwiąkałę i mówił, że Ter Stegen w poprzednim sezonie był najlepszym piłkarzem Barcelony. Nie, że bram- bramkarzem, bramkarzem, tylko piłkarzem najlepszym był. A w tym najgorszym. No.
Tym nie wiem. O, chcielibyśmy to zobaczyć. Kurczę, dwóch piłkarzy i też takich, których każdy uwielbia. Dobra, z, le z lewym są w sumie czasem jakieś konflikty, ale myślę, że tak w głębi serca każdy raczej mu woli kibicować, niż go cisnąć. To jest za szocik.
Got a molly to buy even further delay. Juanflatroo can smell blood in the water. It's another double headshot. He's looking for more. It's Smooya instead. And Juanflatroo to close. Double digits for I T B, and he's lighting a bloody <laughs> cigarette.
Bo oni mają y, kamerki na środku. Śmieszne to w ogóle. Ej, to zajebiste, zajebiste to w sumie, że coś takiego jest w C S ie. Że masz kamerkę i możesz sobie właśnie jakiegoś, wiesz, jakąś cieszynkę jakąś zrobić. Śmieszne, śmieszne.
Koleżanko, podwieź się?
Udało, udało nam się. Ha, ha, uciekł wam, uciekł wam, uciekł wam.
Ej, chcecie popracować trochę w burdelu, bo dziwek pracuje.
Ha, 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 ha. Już, już patrzę.
I zamlaskał. Lexi uczy się gotować.
Koleżanki, zapraszam na kolejne jedzenie. Będziemy robić znowu, pamiętacie, jak ja wam mówiłam, że chcę zacząć gotować? No to dzisiaj kolejna część tego, ok? Jestem po treningu, jestem zmęczona, woda się leje. Witam, proszę Państwa, zabieramy się za robienie bigosu. Connie, złaź! Connie! Wrzucamy nasz bigos. Cześć.
To jest, to jest ustawione, to jest ustawione, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że ona wpadła na gotowanie, w którym kupiła bigos i go po prostu odgrzała. To, to, to jakbym zrobił, wiecie co? Na przykład powiedział tak: widzowie, dzisiaj robimy pizzę. Kupił gotowca, wpierdolił do piekarnika, powiedział tak, dziesięć minut i gotowe. Nie, niemożliwe. czterdzieści minut, jak masz mamoński piekarnik. czterdzieści minut. Nie może, to jest, to jest aż niesamowite. Albo to jest ustawka, żebyśmy właśnie sobie to, bo zobaczcie, jak ona pierdoli taką głupotę. To samo zrobiła kiedyś, robiła ta Monika Kociołek. Jakieś kurwa głupoty robiła z siebie taką trochę nieudolną, głupiutką i to wiralowało. Miała opinię głupiej, ale było o niej głośno i czasem to o to chodzi. I wydaje mi się, że tutaj mógł być taki mastermind zagrany, że robię bigos i kupuję gotowca, podgrzewa i mówi już. Rage bait na sto procent. Też mi się wydaje, że to jest, to jest bait.
Boiling water every time you have a pasta dinner. Just boil a few gallons of water at the start of the week and then put it in the freezer for later.
Zagotowaną wodę?
Time of the week.
Mądre. Ej, a co by się stało, jakbyśmy wrzucili właśnie na przykład wrzącą wodę do zamrażarki? Wiadomo, już nie taką wrzącą, ale taką mega ciepłą. Nie wiem, nigdy nie próbowałem. Rozjebałby. Właśnie też, te, też tak słyszałem. Rozpiłoby zamrażarkę. Głupi filmik, tak nazwany jest ten shot.
Kurwa, Zbyszek, trzymaj ten sufit, bo zaraz nam to jebnie.
Nie no, Gigu, przesada ten filmik. W ogóle mnie to cały czas śmieszy, że ludzie na tym TikToku taki content robią, że ta, taki taneczny właśnie, jakieś piosenki głupie. TikTok na tym stoi trochę. I jak powstają takie ancymony jak na przykład Sequento, który robi tylko tańce. Jeden ta- właśnie jeden taniec. I leci kurwa, karierę całą pizdę na jednym tańcu. Da się, da się. Da się. Wywijał TikToki. No Lewy też robił te taneczne TikToki. <laughs> Dostał takie, wiesz, polecenie od menadżera, to robił. Wchodzisz do palet, a tam Biedronka. O kurwa, serio gdzieś tak jest? Jednokierunkowa tam w Biedronce. Takie oznakowanie powinno być, że tylko w jedną stronę przejście. Czego nie robić po zabiegu powiększania ust?
Sobie usta i każda osoba, która robi usta, wie, że po robieniu ust dwa tygodnie nie obciągamy, a ta od razu obciąga, dlatego ma to zdeformowane.
A ty co, kurwa, świeczkę trzymasz?
Od obciągania.
Ty świeczkę trzymasz, że to wszystko o mnie wiesz?
No to kosmetyczka mi powiedziała, że od obciągania masz taki ten.
Dwa szony się sprzeczają, mega śmieszne.
Kosmetyczka mówi, jak robisz usta, nie obciągaj. A ty co zrobiłaś? Poszłaś i obciągnęłaś.
No ona, no ona, nie trzeba zwalać swoje
Dlatego masz takie
Ale w ogóle ta lota, no usta mi się od obciągania, nie wiem, zdeformowały. W ogóle to, to...
problemy na innych. Jeśli ty tak robisz,
To jest hashtag poświęcenie, widzowie, dla chłopa. Naprawdę go musi bardzo kochać.
to nie znaczy, że inni też tak robią.
zagipsowana zdjęci.
Jeśli ty tak robisz, to nie znaczy, że inni też
A to Ukrainka.
Ja mam normalne usta, nie deformowały mi się, bo tu trzymałam zasad.
tak robią, rozumiesz? Gdzie ty, kurwa, masz normalne usta? Daj spokój.
No.
Ale w ogóle mnie najbardziej jeszcze bawi to, że ona ma jakąś w ogóle zdeformowaną twarz przez jakieś dziwne filtry na tym TikToku. Jak dla mnie jak ktoś to takie coś robi, to jest jakaś taka oznaka tego, że chyba, nie wiem, ma jakiś kompleks na, na, na temat swojego wyglądu, no bo przecież to wygląda przekomicznie. To nie są filtry, to są filtry, to są filtry. Nie, to muszą być filtry. Nie? No nie są. Nie, możliwe, że nie są. A, wy ją znacie. To mega słaba jakość jest. Ja jeszcze różyczki tutaj <laughs> nabijają. Ona często e, robiła ufolutka i jej tak zostało. Mistrzyni ufoluda? Na TikToku na lewa chyba nawet nie ma takich opcji. Ale dobra, to czy uważacie, że ta pani po prawej ma filtr? Bo moim zdaniem tu jest filtr piękności wymaksowany, żeby wygładził całą tą twarz i tu nie ma, tu, tu nawet nie ma minimalnej skazy. To co ona sobie robi za zabiegi? Na jakieś maseczki, z czego? Ma w chuj pety, ze spermy. No właśnie. I teraz taki zagwozdka. Obciąganie z maseczką czy bez maseczki? Poświęcić usta? Dobra, może nie wchodźmy w ten klimat. Idziemy dalej. Szkoła.
Szkoła mnie tak strasznie straumatyzowała, bo te po prostu W F-y, To jest tragedia dla osoby takiej jak ja, która nie lubi hałasu, która źle się odnajduje w dużych
O kurwa, może jeszcze się nie lubisz zmęczyć, a może nie lubisz w ogóle odchodzić od komputera? Jejku.
grupach, która nie lubi być oceniana,
Nie lubi być oceniana, a nie mogę, nie mogę.
która nie lubi, jak się na nią patrzy. W F to jest po prostu piekło.
Nie lubi, jak się na nią patrzy. Co, co, gdzie ona żyje, że na nią nikt nie patrzy?
A jeszcze jak miałyśmy W F na przykład z chłopakami albo z jeszcze jakimiś innymi klasami, to były obce osoby, które patrzyły jeszcze na mnie właśnie w jakimś takim kontekście, którego sobie nie życzyłam.
W kontekście, którego sobie nie życzyłam.
Okropne. Nienawidziłam ćwiczyć na W F, ja zawsze załatwiałam sobie zwolnienia, albo właśnie chodziłam na konkursy
I widzicie, widzowie, jak będziecie sobie załatwiać zwolnienia, nie chodzić na W F, to tak skończycie. A, boję się, że mnie ocenią, boję się, że na mnie źle spojrzą. Nie lubię się ruszać, a niech siedzi na tej piździe. <laughs> Dzisiaj grillujemy. Widzowie, bo prawda jest taka, wielu z nas, wy i ja, nie lubimy być oceniani. Nie lubimy, jak nas ktoś ocenia. Ogólnie starajmy się ludzi nie oceniać pochopnie i wiadomo, nie jest to przyjemne. I nie każdy, wca- nie każdy wcale musi się czuć dobrze wśród obcych ludzi i w ogóle mieć jakąś taką swobodę w kontaktach, ale nie ma kurwa innej drogi w życiu. No po prostu nie ma jak robić te rzeczy i wyjść na przekór swoim lękom, strachom i tak naprawdę zobaczycie, że tam nic strasznego nie ma. To wszystko siedzi w waszej głowie, ale z tym trzeba się trochę oswoić, to trzeba doświadczyć, a nie przed tym uciekać, bo jeżeli tak będziecie robili, to do starości będziecie się wstydzić, bać, będziecie się bali właśnie być oceniani, a jeszcze będziecie mieli kurwa jakieś problemy z poprawną w ogóle postawą, poruszaniem się, a już jest ta, są tacy twórcy na, na Twitchu. Już nie będę, nie będę wymieniał, ale, ale właśnie nie chcecie chyba tak skończyć, bo to tylko do tego prowadzi. Nie, no akurat Artura to może tak wymienił, on tam troszeczkę się też rusza. Ale ja, ja bym wskazał jako W F jedną z ważniejszych lekcji, jaką macie w szkole. Po pierwsze, odkrywacie jakieś fajne sporty. Ping-pong, siatka, piłka, koszykówka. Coś sobie znajdziesz. Druga rzecz, jesteś trochę zmuszony do interakcji ze swoją klasą. Poznajesz klasę, może inną klasę też, która też ma W F. Ja tak miałem w gimnazjum. Nowe znajomości, może nowe kobitki jakieś tam fajne. No ogólnie to jest miejsce do interakcji między wami. Możecie się wykazać, możecie się zmęczyć. Wysiłek jest bardzo dobry dla waszego ciała. No i to, no tak, głównie to. Później, jak już skończycie szkołę, to co? Siedzicie w domu, nic nie robicie? Zobaczcie architekcika. Architekcik to był taki właśnie nasz, no powiedzmy taki widz, który nie, może niespecjalnie lubiał e, się ruszać, czy tam uprawiać jakiś sport, ale jak się wziął, kurwa, kobitki poznał, napala jakieś maratony. Jak chcieliśmy robić Runmageddon, to powiedział, że może wpaść i nagrywać i wszystkie te robić, yy, jak to się nazywa? Barpresy, barpre, barpesy, czy barpresy? Barpresy? Barpesy, jakoś tak, barpisy.
No dobrze Krzysztof, jak już powiedziałeś A, to musisz powiedzieć i B. Do kogo pijesz, żebyś wymienił, ale nie powiesz. Wymień jednego.
Streamera? Ja Wiesz co? Nie będę wymieniał. Znaczy wiecie, ja nikomu nie chcę narzucać w ogóle, żeby musiał... Nie chcę powodować czegoś takiego, że komuś narzuca, że a, jak się nie ruszasz, to tam nie wiem, że będziemy go obrażać, że ktoś nie chce czegoś robić. To jest każdego oczywiście indywidualny wybór. Ja was po prostu po sobie też, z własnego doświadczenia zachęcam do poruszania się. Architekcik właśnie posłużył mi tu jako przykład osoby, która raczej spędzała więcej, tak wiecie, statycznie, ale jak się wziął za sport, to widać mega zmianę, metamorfozę u tej osoby i ja u siebie też widziałem dużą zmianę, odkąd jestem bardziej aktywny. Masz więcej energii, czujesz się lepiej. To jest też to, że ludzie aktywni, ich mózgi lepiej nawet pracują. Może po mnie nie widać, ale tak jest. Tak jest. Też y, o tym mówiłem, ale napomknę, że na przykład wielu noblistów, jakichś wielkich łbów tego świata, największych, aktywnie uprawia sport. I tam było jakiś odsetek, tam nie wiem, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, że aktywnie, że regularnie chodzą. I dużo się mówi o tym ruchu, dużo się mówi o sporcie, a też się słyszy o tym, że dzieciaki teraz w szkole nawet piłki rzucić nie umią, przez kozła przeskoczyć, czy fikoła zajebać. To kto będzie zabawiał Twitch chat, jak, jak streamerzy nie będą potrafili zrobić świecy czy fikoła? Przecież to podstawa na streamingu. Współpracę z siłownią masz? Nie mam, nie mam współpracy. Choćbym chciał, jak coś. Yy, McFit, pamiętajcie, że jestem waszym dwuletnim subskrybentem. Ale na McFicie to ja tam dobrze żyję akurat, to nie mogę narzekać. Fajna ekipa jest tam. Ostatnio mi dali wejściówki jednorazowe, żeby można było sobie kogoś zaprosić na trening, żeby nie, nie, nie płacił tam chyba pięćdziesiąt złotych za wejście. Sobie to nie ma lepszej siłowni tu we Wrocławiu. A W K? No W K niestety u mnie nie ma siłowni W K. Jebać sieciówki. Najgorsze gówno, tylko lokalne semiprosiłki. Co kto lubi, mi się wydaje. To ja bym nie, nikomu nie narzucał, bo te lokalne takie siłki to chyba są takie hermetyczne, że stała, stała ekipa, raczej takie kurwa koksy, się znają wszyscy na siema, a w sieciówkach to tak słuchawki na uszy idą, robią. Też czasem słyszę jakieś cześć, dzień dobry, do widzenia od losowych ludzi. Jest taka trochę kultura witania się.
Cześć Krzyś, mam taką historię, którą chcę cię z tobą podzielić i prosić o radę. Moja dziewczyna, z którą jestem trzy lata, pojechała na studia do innego miasta i dowiedziałem się, że mnie tam zdradza z Hiszpanem z Erasmusa. Co robić? Ona nie wie, że ja wiem.
Zdradzić ją z jakąś Hiszpanką z Erasmusa i powiedzieć tak, kurwa, szachmat, jak wróci. Tego, <laughs> tego chłopa też. Możesz. Wiesz co, no jak ci dziewczyna zdradziła, to możesz się jej odwdzięczyć tym samym, ale ja nie jestem ogólnie fanem też takich metod. I wiadomo, to zawsze jest bolesna i jeżeli myślisz, że yy, zdrada to jest też, żebyś, wiesz, nie dobrego osobiście, bo tak często jest. Ktoś nas zdradza, ciebie czy, ko- czy was, no to tak myślimy sobie, kur... może ja jestem jakiś zjebany, że mnie zdradza, może jestem jakiś chuj, może ja nie wystarczam, może nie wiem. Powinny się bardziej starać. Nie, nic kurwa z tych rzeczy, widzu, nic z tych rzeczy. To jest jej problem, to w jej bani siedzi i niech zdradza, a później jak będzie z tym Hiszpanem, to też go będzie zdradzać na boku, a może nawet z tobą. Niech się z nim zwiąże i tylko na seks później będziesz zapraszał. I powie, żeby się pierdoliła, że tylko na seks możesz spotkać. Bo tak ją trzeba traktować, jak tak robi. Jedno pytanie, czy brzydziłbyś się być z dziewczyną, która miała przygody z murzynem?
Przygody z m***em jakby miała. Kurde, nie wiem. Nigdy w tej sytuacji nie byłem. Trudne pytanie dałeś mi, widzu. Nie mam pojęcia. Tutaj yy, musiałbym się znaleźć w tej sytuacji, żeby ci odpowiedzieć. Bum szakalaka. To jeszcze był w, w piku bycia orkiem. Mój pierwszy TikTok. To była pierwszy TikTok. Oby ostatni. Wyszedł kogo tak pozdro. Zagramy w super gierkę. Co to jest za super gra?
Dzień dobry, witam. Ja nazywam się Dawid sto sześćdziesiąt kropka p l i to jest kolejny już dwudziesty czwarty projekt na moim kanale i mam zaszczyt właśnie poprowadzić następny projekt, e, tym razem z gry Kirikou Afrykańska Przygoda.
Projekt?
Jest to gra mojego dzieciństwa. Jak byłem mniejszy, to bardzo lubiłem w to grać i w sumie nawet i dziś bardzo lubię właśnie w to grać. E, aczkolwiek tutaj zauważyłem kilka takich błędów.
Lubię grać.
Na przykład pierwszym takim błędem jest to, że nawet jeśli wyciszyłem muzykę na poziom, e, zero procent, to i tak, ym, to i tak nadal ja-, jakaś muzyczka gra. Polski język, lecz ja zostanę przy polskim.
Daj afrykański.
Dobra, to myślę, że możemy zacząć.
Dla, dla, dla imersji.
Ogółem w tej grze będziemy sterować takim murzynkiem imieniem Kirikou i będziemy właśnie nim przemierzać przez te różne światy, ale dokąd to, y, za chwilkę się przekonamy. O, wybaczcie, tutaj i jak mówiłem, będziemy właśnie sterować chłopczykiem imieniem Kirikou.
trzy D to jest. O kurwa, bo on jest nagi, ja dole. To jest gra, w grze wolno, w grze wolno, w grze wolno. Kacmeni się zlecieli. Dla Demonza gierka to jest, żeby sobie zagrał. Jego klasyczka. Ogólnie dzisiaj takiego newsa widziałem. Jest afera z Buddą. Kończymy loterię youtuberów, piszemy do posłów. Chcą wielkodusznego, dobrego człowieka Buddę dojechać. Wykopowicze. A on tak pomógł dla biednych dzieci. Domy zbudował. Niewdzięcznicy. Loteria dla powodzian. No właśnie, tak się zakminiłem, że kurwa, te domy domami. Dawaj tę loterię i powodzianie mają wtedy szansę się odkuć. Nową, no, nową furką jakąś, bo tam ile tych samochodów będzie rozdawane. No ma być największa loteria wszechczasów. Wtedy by mi się powodziło. Oj, to jest dobra gra słów, Wertusek. Ty chyba w marketingu pracujesz, co? Zgodnie z wyrokiem Sądu Okręgowego w Warszawie przepraszam Kamila Lebuddę, pseudonim artystyczny Budda, za nieprawdziwą informację, którą zamieściłem w serwisie Twitch na kanale ArQuel, że Kamil jest słupem i parapetem. Skład sędziowski jednogłośnie stwierdził, że Kamil Lebudda nie jest słupem i parapetem, przedmiotem nieożywionym do stosowania budowlanego, tylko zwykłym człowiekiem, chłopem z bloków, który robi historię. Tworzymy historię. A w ogóle ten film Buddy, spoko? Cen dwóch krytyków dało ocenę jeden. Nieładnie. Nie, nie dał im po karcie graficznej, dali jedynkę. Się uczą do Boxdela Budda.
Mnie już Mamon przyz- przyzwyczaił do takiego śmiechu jokerskiego. Ja myślę, że Easy z The Lordem i Mamonem nie może konkurować. Czy homoseksualista to stworzenie Boże?
Państwo totalitarne chce rządzić każdym aspektem naszego życia. Także każdym aspektem naszego życia chcą rządzić katolicy tacy jak ty.
Tak. Tak. Nie.
Co was łączy, a co was różni?
Ja nie chcę rządzić twoim życiem.
Jak nie? A jeżeli ja jestem gejem i chcę na przykład zawrzeć małżeństwo i adoptować dziecko?
Możesz w swoim życiu robić co chcesz, mi nic do tego.
Rozumiem, nie będziesz regulował tych praw. Nie będziesz mi tego blokował.
Oczywiście, żebym tego nie... Nie, regulacją to byłoby wprowadzenie związku prawnego dla homoseksualistów.
Mhm.
Gdybyście na przykład chcieli żyć ze sobą, ze swoimi dziećmi,
Nie, nie, to nie mówię o kędziorze.
Nie, nie, nie o starych.
mi nic do tego, możecie ze sobą żyć.
A ty masz przyjaciół gejów? Czy nie wiesz?
Ja mam w ogóle bardzo mało przyjaciół i z tych, z tych, których mam, wydaje mi się, żaden gejem nie jest.
Ale poczekaj, bo jak to mówi Kasia Nosowska, nie umiesz w przyjaźń?
Nie, w sensie bardzo mało, w sensie nie wiem, do kilkunastu, tak? Natomiast
No nie, to ja mam kilku. Nigdy bym nie powiedział, że mam kilkunastu
Mało przyjaciół kilkunastu? Kurde. Ja to mam może z kilku przyjaciół. A i tak mi się wydaje, że dużo. Kilkunastu. Wojewódzki jest głupi, nie się go słuchać? To nie jest taki prowokacyjny, nie, znaczy ja go lubię ogólnie, ale no robi, wiadomo, ma też swoje za uchem. To nie jest taka czysta postać.
przyjaciół. Za bardzo ważę to słowo.
ja to słowo bardzo ważę.
Mhm.
Natomiast żaden z nich, z tego co wiem, nie jest gejem. Więc gdybyście chcieli zamieszkać ze sobą, wychowywać nawzajem mhm.
Mhm.
swoje dzieci, mi to w ogóle nie przeszkadza.
A ślubu nie moglibyśmy wziąć?
No nie, bo ślub to jest związek kobiety i mężczyzny.
A jeżeli ja na przykład uważam, że ślub to jest związek mężczyzny i mężczyzny?
A możesz uważać sobie, co chcesz. Ja ci mówię, jaka jest definicja małżeństwa.
Ale to ty też możesz sobie uważać, jak chcesz.
Ale moja jest wpisana do konstytucji, a twoja nie.
Ale moja jest moim ludzkim prawem. I w takim razie, wiesz, jaką mamy konstytucję i z którego roku?
Ale sobie...
I jakiego rodzaju kompromisem? Więc powoływanie się na konstytucję to jest jak powoływanie się na słowa Cimoszewicza.
Nie, nie, nie. Ja mówię, że możesz ze swoim życiem robić, co chcesz. Ty postawiłeś tezę, że ja ci coś narzucam.
Mhm.
Ja ci nic nie narzucam. To ty chcesz, żeby państwo dostosowało się do ciebie.
Nie, ja nie, ja mówię, ja nie jestem ani gejem, ani...
Chcesz, żeby państwo wprowadziło regulację pod ciebie.
Czy twoim zdaniem homoseksualista jest stworzeniem Bożym, czy jakimś produktem ciemnej siły?
Oczywiście, że jest stworzeniem Bożym.
Ale macie jakiś kłopot? Tak pytam, żeby ten temat też się pojawił, bo cholernie dużo jest stereotypów. Zobacz, zadaję ci pytanie cholernie otwarte, bo uważam, że katolicyzm to jest religia miłości i religia dla miłości.
Mhm.
Skąd się bierze to połączenie, że Konfederacja jest przeciwko L G B T plus, homoseksualistom i tak dalej?
A to nie wiem, to musisz pytać ludzi, którzy takie stereotypy rozpowszechniają.
Czyli
No właśnie powiedział, że konstytucja jest nieważna, bo jest stara. Nie, nie o to chodzi. Prawdopodobnie chodzi o to, że jak kiedyś na przykład, ogólnie tak, świat się zmienia, ludzie się zmieniają, więc i prawo powinno się zmieniać, nadążać za światem. I jak na przykład kiedyś, załóżmy, nie wiem, biczowanie, kamieniowanie były jakimiś zachowaniami zgod- zgodnymi z prawem, no ale gdzieniegdzie jeszcze są, tak? Już na przykład niewolnictwo nie jest dozwolone. I mógłby ktoś powiedzieć, no nie wiem, ale jak to niewolnictwo było, chcesz to zalegalizować, przecież to jest w konstytucji i to nie wiem.
No nie jest, nie jest. Świat się zmienił, czasy się zmieniły. I również dotyczy kościoła czy związków, że kiedyś nawet nikt nie mógł pomyśleć, że gdzie to chłop z chłopem, kobieta z kobietą. Było to zakazane, była to choroba, trzeba było tych ludzi leczyć, izolować i robić różne jakieś tam inne utrudnienia. Dzisiaj jest już to bardziej znormalizowane i jakby ty masz wybór. Bo chcesz być z kobietą, chcesz z kobietą, chcesz być z chłopem, możesz być z chłopem. Chcesz być, nie wiem, z kimś kosmitą, możesz być. Nikt, nikt, nikt ci nie będzie narzucał. I wydaje mi się, że po prostu to jest takie nawiązanie, że konstytucja może już nie nadąża za aktualnymi czasami. Tak samo jak Kościół musiał pewne rzeczy zmienić, mimo że to jest, wiesz, Kościół to jest info od Boga, to Bóg, nie? Ustala takie rzeczy teoretycznie. Tam księża natchnieni przez Boga, tak, wiadomo, pierdolenie ogólnie. I Kościół też musiał uznać na przykład to, że słońce nie krąży wokół Ziemi, tylko Ziemia wokół Słońca. Na przykład musiał też uznać to, że Ziemia nie jest płaska. Musiał się ukorzyć przed nauką. I konstytucja być może też mogłaby ulec takiej zmianie, że no okej, mamy trochę inne czasy, więc może dajmy tym homoseksualistom opcję wzięcia ślubu. Wiecie, jeżeli tego Kościół nie zrobi, to tak moim zdaniem, że to jest na minus dla Kościoła, bo wtedy ludzie się będą do niego odwracać. I tak się cały czas odwracają, ale no jeszcze bardziej się będą odwracać. Bo załóżmy, jesteś, jesteś gejem katolikiem i co teraz? Nie możesz wziąć ślubu. A masz dowód, że jest okrągła? Mam dowód. Zdjęcie tylko zrobiłeś, czy, czy co? Przepłynąłem całą ziemię i nie było żadnej przepaści na krawędzi, jak zapowiadali. Krańco świata. Właśnie pierwszy dzień w akademiku, jakieś słowa otuchy, żebym nie czuł się tak nieswojo. Przyzwyczaisz się, przyzwyczaisz się, widzu. Ludzie się do wszystkiego przyzwyczajają. U mnie na polu truskawek też mówią, że kur... dwanaście godzin za p***lu plecy bolą, ale mija miesiąc, przyzwyczajają się i robią kur... trzy nadgodziny. Do zobaczenia jutro, widzowie.